Witajcie. Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj odcinek kulinarny o przecierze pomidorowym. Robimy taki przecier pomidorowy na zimę do słoiczków jako baza do sosu do pizzy, sosu do spaghetti. Czyli bardzo, bardzo prosty przepis. Musimy tylko mieć pomidory. Najlepszą odmianą do sosu do pizzy jest odmiana San Marzano. Ona w ogóle jest certyfikowana we Włoszech do sosu chyba neapolitańskiego, jak się nie mylę. Ale tak ona wygląda, to jest odmiana pomidora podłużnego. Ja już mam sparzone i obrane ze skórki. Pokażę Wam, jak on wygląda ze skórką. To są te pomidory podłużne. To akurat zyska, przepraszam. Tu jest San Marzano. Tak, zaokrąglone jest tutaj u góry, a zyska ma taką, taki, taki, tak, taką szpicę. Nie trzeba tutaj żadnych proporcji Wam mówić, bo tyle ile pomidorów macie, to tyle robicie. Czyli tak jak powiedziałem, najpierw sparzycie, żeby skórkę ściągnąć. Oczywiście tym, którym to przeszkadza, bo ci, którzy chcą i potrafią tą skórę potem nawet po zblendowaniu zjeść, no to tak mogą robić. Ale ja ściągam skórkę po sparzeniu pomidorów, tam maksymalnie minuta, dwie. Sparzam, ściągam skórkę i teraz można te pomidory kroić na mniejsze kawałki, ale chodzi o to, żeby je zblendować. I można do tego użyć różnego rodzaju sprzętów do blendowania. Można do tego użyć blendera, można użyć takiej końcówki do takiego, takiego starego Zelmera, co ja mam, taki mikser ręczny, albo wykorzystać te urządzenie, które ja już wykorzystywałem. On mi też ładnie blenduje, miksuje. No więc teraz należy to zmiksować. Ja już sobie zblendowałem te moje pomidorki i bez niczego, takie jakie one były, bez żadnych przypraw. Będę teraz je tutaj gotował, czyli redukował zawartość wody. Ta woda będzie wyparowywała i będzie mi ten sos gęstniał. Taki proces może trwać sześćdziesiąt siedemdziesiąt minut w zależności od odmiany pomidorów. Jeśli są bardziej wodniste, z dużą zawartością wody, czyli dużo tych pestek i tej galaretki, to ta czynność może trwać dłużej. Ale ta odmiana moja, San Marzano, ewentualnie zyska, te podłużne pomidory mają bardzo mało nasion, bardzo mało tej galaretki. W związku z tym Tutaj ten zblendowany pomidor już jest niczego sobie. Ale mimo wszystko, żeby zaoszczędzić miejsca w słoiczku, ale też żeby było to bardziej gęste, jako takie trochę przecierowate, bo przecież takim sosem potem będę smarował pizzę, jak będę robił. No więc nie potrzeba mi takiej luźnej konsystencji. Powinna być bardziej gęsty. Powinien być bardziej gęsty ten przecier. I teraz taka mała uwaga. Słuchajcie, jeśli są pomidory dobre, dobre w smaku, dobrej jakości, dojrzałe na słońcu, nie te sklepowe, to praktycznie zrobienie takiego sosu pomidorowego na pizzę na przykład, to po co mamy go trochę psuć dodatkowy, dodatkowymi innymi przyprawami, jeśli sam aromat pomidora jest tak cudowny. Ale to jest tylko taka dygresja do tego, bo ja do tego przecieru dam bardzo, ale to bardzo niewiele przypraw. Zobaczycie sami. No i tylko trochę soli jako środek konserwujący, ale też ja ogólnie solę warzywa trochę i pomidory również. Zobaczcie, jaki przepiękny jest ten kolor. I teraz będziemy sobie go gotować, aż zredukujemy ilość. U mnie już godzina minęła, zredukowało się trochę, a ja ciągle dalej gotuję. Zobaczymy, myślę, że jeszcze z pół godziny tu postoję i to będzie wystarczająco. Dla smaku możecie dodać cukier na takie dwa trzy litry. No tu mam dwa, dwa litry, można powiedzieć. To możecie dać dwie łyżki cukru i łyżkę soli. Płaską łyżkę soli do przetworów. I praktycznie nic więcej nie musicie dodawać, bo smak, jeśli to macie te pomidory, które mówiłem, San Marzano, smak jest wyśmienity, niepowtarzalny. Nie możecie go podrobić przyprawami. Zawsze można i tak doprawić w późniejszym czasie, więc można sobie taką bazę takiego koncentratu, może przecieru pomidorowego zrobić. Pięknie to pachnie, pięknie wygląda. No i u mnie z godziny zrobiło się dwie. Dwie godziny poddaję redukcji.
Ten przecier pomidorowy. Słoiczki mam przygotowane, wyparzone, pokrywki też. I teraz będę przelewał, zakręcał mocno. Jeśli pokrywki złapią, to nie trzeba pasteryzować, a jeśli nie złapią, to najwyżej można jeszcze zagotować około dwadzieścia minut w garnku. Te słoiki włożyć do garnka wyłożonego ściereczką i zagotować wodę, i od zagotowania około piętnaście dwadzieścia minut. Tą wodę wtedy musimy mieć pod gdzieś dwie trzecie, trzy czwarte słoika, te słoiczki zanurzone. Na dworze ciemno, błyska się burza, a ja sobie robię przecier pomidorowy jako bazę do, wiel- do wielu sosów, ale szczególnie jako sos do pizzy. I tak jak powiedziałem, są tu tylko pomidory, sól, cukier. Można dać, nie, jedni tak dają, jeszcze marchewkę gotują, pietruszkę, potem to miksują, dają pełno przypraw. A ja nie, bo ma tak wyśmienity smak pomidorowy, że ja chcę go zachować, a nie zabić jakimiś przyprawami w tym wypadku, bo często dodaję. No to nalewam do słoików. Mnie już wyszły. Wyszło jedenaście słoiczków. Dość mocno zgęstniał ten przecier pomidorowy, więc myślę, że ok. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.